Witajcie kochani na kanale Co ugotujemy to.
Zjemy.
Dzisiaj zapraszamy na zlewanie preparatów. Także będziecie dzisiaj patrzeć na te wyniki mojej pracy z przed dwóch tygodni, kiedy to nastawiałam ocet wrotyczowy, i sprzed miesiąca, kiedy nastawiałam olej z dziurawca. Także dzisiaj już wszystkie te preparaty są gotowe, więc czas je odcedzić i poopowiadam Wam, w jaki sposób ja je stosuję. Stosuję je w przypadku Marysi, w moim przypadku także, także e,
No tak.
no już lepiej nie pokazuj. <laughs> Dobrze. E, nie będziemy Wam pokazywać, na co my konkretnie tak przed kamerką stosujemy, bo to troszeczkę jest wstydliwa sprawa. I poopowiadam Wam, na co można stosować te preparaty, więc zapraszamy na film. Ja tutaj już mam jeden słoik przecedzony. Już zaczęłam go używać. Zaraz Wam też powiem, w jakich proporcjach i jak należy go używać i do czego. Będziecie mieć pod filmem w opisie, jak również może zakładkę zrobię też Wam u góry, abyście mogli się szybko dostać, jeśli interesuje Was to, na co jest wrotycz polecany, jak należy go stosować, co można z niego zrobić. To na te pytania odpowiadam w tamtym filmie, gdzie właśnie nastawiłam ocet z wrotyczu. Było to właśnie dwa tygodnie temu dokładnie. Ja tu jeszcze odcisnę za chwilkę te pozostałości po wrotyczu. Popatrzcie, można jeszcze troszeczkę tego octu odzyskać, ale mocno zakręcony. Można go stosować w takiej formie nierozcieńczonej, ale z tego co wiem i z tego co już w praktyce zaobserwowałam, lepiej jest rozcieńczyć go w stosunku jeden do jeden. Ja tutaj mam taką buteleczkę po wcześniejszym preparacie, <clears throat> który stosowałam na skórę, więc ja tutaj zaraz wleję połowę tej buteleczki. Jest to właśnie ocet, co tutaj wlałam. I teraz, moi drodzy, wleję drugą część wody po prostu. Czyli jedna część octu, jedna część wody.
Woda ma być przegotowana. No i już gotowy jest preparat. Możemy stosować go na różnorakie wypryski. Może być stosowany na łuszczycę, na stany zapalne skóry. W przypadku zakażenia takim pasożytem, nużeńcem, ale nie w okolicy oczu, a w innych okolicach. Nużeniec jest to taki pasożyt, który bytuje w mieszkach włosowych, tam gdzie mamy gruczoły łojowe bardzo często. Jeżeli mamy taką świadomość, że mamy tego pasożyta oczywiście, czy też w infekcjach grzybiczych, czy też w przypadku opryszczki. Można stosować jak najbardziej. Jeżeli okaże się, że w tej formie, w tym rozcieńczeniu jeden do jeden jest to zbyt silny preparat dla Was, można jeszcze bardziej rozcieńczyć. Niektórzy nawet rozcieńczają tak, że jedną łyżkę, czyli dziesięć mililitrów octu na sto trzydzieści mililitrów wody. I jeszcze w tej formie także ma właściwości lecznicze. Ja tutaj mam taki bardziej skoncentrowany preparat. Można stosować, moi drodzy, jeszcze ocet wrotyczowy jako płukankę na skórę głowy, czyli po umyciu włosów e, ostatnie płukanie, e, już po spłukaniu szamponu, e, mamy płukanie właśnie e, z octu wrotyczowego, ale ten ocet musi być e, bardziej rozcieńczony niż w tym przypadku, czyli bierzemy łyżkę octu na całą szklankę wody. Taki stosunek. Będzie to lekko zakwaszona woda i jednocześnie będzie dobrze działało na skórę głowy. Jeżeli ktoś ma na przykład jakieś swędzenie skóry głowy, czy też może walczy z łupieżem, będzie to bardzo pomocne właśnie w przypadku łupieżu czy jakichś grzybic na skórze głowy. <clears throat> Więc bierzemy tak, o, można powiedzieć, tyle tego wrotyczu w szklance, a resztę uzupełniamy ciepłą wodą, ciepłą, no żeby było nam przyjemniej spłukać i można po spłukaniu e, głowy e, jeszcze wmasować po prostu mm, ten preparat w skórę głowy. E, I e, mimo tego, że jest to polecane na skórę głowy, to e, ocet e, jako taka substancja kwaśna bardzo dobrze zamyka łuski włosów. Wtedy włosy stają się piękne, błyszczące, więc to jest też dla, dla kondycji włosów, dla lepszego wyglądu włosów także jest polecane. Bardzo dobrze się sprawdza właśnie w przypadku różnorakich wyprysków, ponieważ Nie dość, że wrotycz ma właściwości dezynfekujące, przeciwbakteryjne, przeciwgrzybicze, przeciwpasożytnicze, to jeszcze w dodatku ocet również dezynfekuje, więc można go spokojnie stosować zamiast toniku, ale w tym większym rozcieńczeniu, czyli można powiedzieć łyżka octu na szklankę wody. Możemy sobie taki preparat przygotować. I jeszcze jeśli chodzi o trwałość takiego octu nierozcieńczonego, moi drodzy, jest to trwałość nieograniczona. Tutaj się nic nie ma prawa zepsuć. No jeżeli mamy ocet w rozcieńczeniu i na przykład weźmiemy wodę nieprzygotowaną, no to wtedy można, można powiedzieć, że może być to troszeczkę krótsza trwałość, ale spokojnie, moi drodzy, miesiąc, dwa, nawet w rozcieńczeniu może taki preparat stać poza lodówką. Jeżeli mamy większe rozcieńczenie, no to wiadomo, na bieżąco zużywamy taki, taki preparat do chociażby spłukania skóry głowy. Ale jeżeli byśmy chcieli na przykład na takie dość poważniejsze problemy ze skórą głowy, czy też z łuszczycą chociażby, możemy stosować wcierkę, czyli nie rozcieńczamy tak bardzo jak do płukanki, do włosów, do skóry głowy, a bierzemy ten ocet rozcieńczony jeden do jeden na wacik. Po prostu bierzemy wacik i e, nasączonym wacikiem wcieramy w takie miejsca, e, powiedzmy, które tego wymagają. Jeśli to jest skóra głowy, to możemy to robić też tym wacikiem. Jeżeli jest to inne miejsce, możemy zrobić także okład. E, tylko okład nie przykładamy żadną ceratką, tylko pozwalamy mu po prostu się osuszyć naturalnie. Czyli jest on, można powiedzieć, przez godzinę, dwie jest mokry, później pod wpływem ciepła ciała po prostu wysycha. E, czyli możemy obandażować e, takie miejsce, przykładając na przykład gazę czy też wacik e, nasączony octem rozcieńczonym właśnie jeden do jeden. Pamiętajcie o tym, że ten ocet <clears throat> był to ocet jabłkowy, mniej więcej trzy do czterech procent, więc jeżeli macie ocet silniejszy, ten dziesięcioprocentowy, to musicie w stosunku do tego rozcieńczyć bardziej, żeby ocet nie był zbyt silny, aby nie drażnił dodatkowo skóry.
Czas napełnić znowu buteleczkę. Ja już wcześniej używałam tego oleju z dziurawca, ponieważ była to partia, którą zrobiłam najpierw. Mówiłam Wam w tamtym filmie o oleju z dziurawca, że zrobię jeszcze jedną partię i to jest właśnie to, co teraz nalewam. Miesiąc czasu się ten dziurawiec robił. Niektórzy może powiedzą, że za krótko, ale w tym czasie było bardzo ciepło i było mocne spromieniowanie słońca i dlatego myślę, że ten olej się po prostu szybciej zrobił. Dlatego myślę, że wystarczy miesiąc maceracji. Zresztą widać po kolorze, że jest hiperrycyna jest bardzo pięknie wyekstrahowana. Zobaczcie, jaki to jest intensywna czerwień. No i tutaj mam już do użytku buteleczkę przygotowaną. Tą będę trzymać, ten słoiczek będę trzymać w ciemnym miejscu, w szafce. Natomiast ta buteleczka, ciemna buteleczka będzie przeznaczona do użytku na bieżąco. I teraz jak możemy stosować? Ja mam już taki patent, jak łączyć olej z dziurawca z octem wrotyczowym. Moi drodzy, ja tutaj mam też w buteleczce ten ocet wrotyczowy rozrobiony jeden do jeden, do użytku również bezpośrednio w ciemnych buteleczkach. Więc tak, bierzemy, moi drodzy, sobie olej z dziurawca na wacik. Do tego dodajemy ocet z wrotyczu i taką mieszanką smarujemy zmienione miejsca. Czyli będziemy mieć zarówno lecznicze działanie dziurawca, jak i octu wrotyczowego. Taki patent Wam tutaj sprzedaję. No i załóżmy, jeśli mam jakieś zmienione chorobowo miejsce, załóżmy na ręce, no to sobie fajnie smaruję. Dzięki temu odtłuszczające działanie octu wrotyczowego, octu w ogóle, bo ocet odtłuszcza, będzie zniwelowane olejem z dziurawca. No i oczywiście te wszelkie lecznicze substancje zawarte i w oleju, i w wrotyczu znajdują się tutaj, więc bardzo fajnie można stosować. Ja stosuję u Marysi, bo Marysia cierpi, no niestety na pewno taką nieuleczalną chorobę.
Jest to zapalenie gruczołów apokrynowych. Jest to choroba, która się przejawia wielkimi krostami, na które po prostu nie ma lekarstwa. Medycyna jeszcze do tej pory nie wymyśliła lekarstwa. I to, co Marysia ma na szyi, czasami na filmach może widzicie, to jest właśnie to, zapalenie gruczołów apokrynowych. No i stąd też szukam różnych niekonwencjonalnych metod leczenia. I teraz zaczynam stosować ocet wrotyczowy wraz z olejem z dziurawca, bo klasyczne metody leczenia jak antybiotyki, różne pochodne witaminy A, które stosowała przez wiele miesięcy, to powodowało wielkie wysuszenie błon śluzowych, no to było potwornie obciążające leczenie dla niej, nie przyniosło żadnych rezultatów po prostu i dlatego też myślę cały czas o naturalnych sposobach leczenia. I teraz będę testowała olej z dziurawca i właśnie ocet wrotyczowy w połączeniu. Zobaczymy, może się uda złagodzić te zmiany, które ma. No i dam Wam na pewno znać, czy to leczenie przyniosło jakiś efekt, bo trzeba pamiętać, że jest to nieuleczalna choroba. Tak więc e, trzeba się jakoś ratować naturalnymi środkami, bo wiadomo, że naturalne środki może nie działają tak bardzo mocno, ale jednak można powiedzieć, że działają lepiej w długim okresie czasu. Moi drodzy, oczywiście e, jeśli chodzi o zwykłe, takie bardziej zwykłe przypadłości, jak na przykład jakiś trądzik pospolity, czy też jakiś w związku właśnie z chorobami skóry, jak na przykład jakieś atopowe zapalenie skóry, łuszczyca, no to przypuszczam, że znacznie będzie bardziej skuteczne połączenie tych dwóch substancji niż w przypadku tego schorzenia, na które Marysia cierpi. Inaczej się nazywa to schorzenie trądzikiem odwróconym. Miejmy nadzieję, że złagodzi to chociaż nieco objawy u Marysi. Myślę, że każdy z Was, jeśli ma jakiś problem ze skórą, powinien spróbować zastosować takie preparaty. Najlepiej, jeżeli je samodzielnie zrobicie według tych przepisów, które ja Wam podałam w tych moich filmach. Będą one dostępne w opisie pod filmem. Tak jak zawsze wszelkie składniki na te preparaty, które robię, są dostępne w opisie pod filmem. No chyba że czasami zdarza mi się zapomnieć, no to wtedy warto mi w komentarzu przypomnieć, to wtedy za chwilkę <laughs> oczywiście umieszczę Bo trudno tak ogarnąć wszystkie sprawy na raz. Dziękujemy Wam za oglądanie do końca. Już się z Wami pożegnamy. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie tutaj zostać na dłużej. A my y, już się z Wami pożegnamy. Do zobaczenia i do usłyszenia w następnych odcinkach.
W filmach.
Filmach. Pa!
Pa.
<laughs>
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.